W momencie, gdy zaczęłam postrzegać moją wrażliwość jako dar, a nie wadę, mój świat się zmienił. Możesz mieć stan lękowy i nie być osobą wysoko wrażliwą, ale wiele osób z lękiem to właśnie osoby wysoko wrażliwe. Prawdopodobnie nieraz słyszałeś, że jesteś zbyt wrażliwy. Ja słyszałam. Wyśmiewano się ze mnie, że płakałam, czytając te głupie książki, w których umierały psy. Śmiano się ze mnie za to, że wszystko biorę do siebie, że za dużo analizuję, że za dużo myślę. Słyszałam, że moja wada jest to, że za bardzo się przejmuję. Wrażliwość była jak obelga, jak słabość. W naszej zachodniej kulturze ideał to ktoś twardy, nieczuły, niewzruszony. Łatwo, łatwo jest więc ludziom wrażliwym uwierzyć, że coś z nimi nie tak. A jaka jest twoja relacja z własną wrażliwością? Nienawidzisz jej? Wstydzisz się swojego czułego serca? Chciałabyś być inna? Marzysz, żeby mieć w sobie ten głośny głos. Nie obchodzi mnie, co inni myślą. Ale ile cię kosztuje ta walka z samym sobą? A zadam ci inne pytanie. Ile ludzi żałuje, że ich rodzice za bardzo się o nich troszczyli? Że zbyt często mówili kocham cię? Czy świat byłby lepszy, gdyby rządzili nimi osoby pozbawione empatii, niewrażliwe na innych? Kto chciałby być w związku z kimś, kto nie zwraca uwagi na nasze uczucia, nie reaguje, gdy jesteśmy smutni czy zranieni? Świat potrzebuje empatii, by dzieci czuły się kochane. Potrzebujemy ludzi czujnych, którzy w porę biją na alarm. Potrzebujemy uzdrowicieli i marzycieli, obserwatorów i myślicieli, tych, którzy czują i kochają głęboko. Potrzebujemy ludzi, którzy tak bardzo są w kontakcie ze swoim, swoimi emocjami. Czy potrafią je wyrażać sztuką, słowami?
tworząc coś, co porusza innych. Nie chodzi o to, że nie potrzebujemy odkrywców, polityków, ekstrawertyków, celebrytów, ludzi odpornych na stres i chaos. Ale w zdrowym społeczeństwie muszą oni współistnieć z doradcami, analitykami, duchowymi przewodnikami, ludźmi cichymi, ale głębokimi. Wrażliwość to cecha, z którą rodzi się od piętnastu do trzydziestu procent ludzi i niezależnie od tego, czy wierzysz w Boga, ewolucję, czy jedno i drugie, jeśli jesteś osobą wysoko wrażliwą, to nie jest przypadek. Nasi przodkowie potrzebowali odważnych wojowników, ale też ostrożnych opiekunów, by przetrwać. Potrzebowali czujnych śpiochów, by usłyszeli zbliżające się niebezpieczeństwo. Potrzebowali tych, którzy tworzyli piękno nawet w jaskiniach. W dzisiejszym świecie również potrzebujemy tych twardych, odpornych ludzi, ale oni nie są ważniejsi od tych wrażliwych i refleksyjnych. Po prostu w kulturze Zachodu ekstrawertycy mają lepszy odbiór społeczny. Kiedyś wstydziłam się mojej wrażliwości, dziś widzę w niej jedną z moich największych sił. To właśnie dzięki niej mogę pracować i tworzyć treści na YouTube, kochać moje dzieci i całą rodzinę, kochać zwierzęta, zwierzęta i opiekować się nimi, wpływać na atmosferę w domu i uwielbiać rośliny zarówno w moim ogrodzie, jak i w domu. Bycie bardzo wrażliwą osobą nie oznacza, że jesteś słaby, ani że wszystko bierzesz do siebie. To oznacza, że twój układ nerwowy przetwarza bodźce głębiej i intensywniej niż przeciętny człowiek. Jesteś bardziej wyczulony na światło, dzięki, dzięki, dźwięki, zapachy, emocje, mowę ciała, wyraz twarzy. Może to oznaczać, że potrzebujesz więcej czasu na odpoczynek lub regenerację, ale nie jesteś za słaby. Jesteś po prostu inny. I to jest dar, nie wada. Cztery dary wysoko wrażliwych osób.
Pierwsze, wrażliwość emocjonalna. Takie osoby czują głęboko, często przejmują się losem innych, mają silną empatię, potrafią rozpoznać, kiedy ktoś potrzebuje wsparcia. To czyni ich doskonałymi mediatorami, artystami, twórcami. Po drugie, wrażliwość sensoryczna. Oni mogą być wyczuleni na głośne dźwięki, jaskrawe światła, zapachy. Łatwiej zauważają zagrożenia lub drobne szczegóły. Często lepiej funkcjonują w cichych, spokojnych przestrzeniach. A po trzecie, głębia przetwarzania. Wrażliwe osoby długo rozmyślają nad sytu- sytuacjami, mają bogaty świat wewnętrzny. Ich refleksyjność pomaga im znajdować nietypowe rozwiązania problemów. To osoby, które korzystają z terapii i samorozwoju. A po czwarte, to intuicja. Ci ludzie potrafią wyczuć napięcia w otoczeniu, czytać między wierszami, zauważyć subtelne sygnały. Często mają silne poczucie sprawiedliwości i kierują się etyką. A zastanów się, czy ktoś ci kiedyś powiedział, że jesteś zbyt miękki. Czy sam siebie krytykujesz za to, że czujesz zbyt mocno? Czy wstydzisz się swoich emocji? A ile kosztuje cię ta walka za sobą? Co by było, gdybyś mógł ją zakończyć? Gdybyś pogodził się z tym, jaki jesteś? A ten odcinek to część kursu Jak przerwać cykl lęku. Jest to dzień dziewiąty z trzydziestu. Zastanów się, jak twoja wrażliwość była darem dla ciebie lub innych. A potem spróbuj napisać list do swojej wrażliwości. Na koniec chcę ci powiedzieć, jeśli jesteś osobą wysoko wrażliwą, jesteś pięknie i mądrze stworzony. To nie wada, to twoja supermoc. Dziękuję, że jesteś. Dbaj o siebie. Pa, pa.